Shalom, wspólnota judeo-mesjańska i shalom przyjacielu i przyjaciółko. Parasza Ki Tisa posiada wiele ciekawych poselstw, ale najważniejszym z nich jest poselstwo objawienia chwały dla Mosze, chwały Adonai dla Mosze. W Szemot trzydziestym czwartym rozdziale piąty wiersz, czyli druga Księga Mojżeszowa trzydzieści cztery, piąty wiersz, czytamy, cytuję z Biblii Tysiąclecia. A Jahwe stąpił w obłoku i Mosze zatrzymał się koło niego i wypowiedział imię Jahwe. Przeszedł Jahwe przed jego oczyma i wołał: Jahwe, Jahwe, Elohim miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający go bez ukarania, ale zsyłający karę za niegodziwość ojców na synów i wnuków aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Koniec cytatu. To objawienie to poselstwo o łasce Adonai. Przyjacielu, przyjaciółko, jeśli chcesz więcej się dowiedzieć o judeo-mesjańskim poselstwie o zbawieniu z łaski, zapraszamy do nabycia płyty pod tytułem Judeo-mesjańskie poselstwo o zbawieniu z łaski. Znajdziesz to w linku po prawej stronie. Ku mojemu zdziwieniu wielu ludzi wierzących nie dostrzega tego, że Adonaj się nie zmienia i że jego droga też się nie zmienia oraz że jego charakter również się nie zmienia. A co tu jest w tym najważniejsze, że jego hanuch, jego łaskawość była, jest i będzie bez zmiany. Tak jak było to w Tanachu, w Torze, w Tanachu, czyli w Starym Przymierzu, tak samo i w Brit Hadasha, czyli w Nowym Przymierzu, jest ono bez zmian. Tradycyjnie w judaizmie te objawienie nosi nazwę trzynastu atrybutów miłosierdzia. Inaczej mówiąc, w tych wersach mamy objawienie charakteru miłosierdzia Adonai. W Brit Hadasha, czyli w Nowym Przymierzu, w Besorze Johanan, czyli w Ewangelii Jana jeden siedemnaście, mamy takie stwierdzenie. Cytuję z Biblii Tysiąclecia. Podczas gdy Tora, czyli prawo, zostały nadane przez Moszego, łaska i prawda przyszły przez Jeszua. Koniec cytatu. Często, gdy czytamy ten wers w innych przekładach, brzmi on nieco inaczej. I tak do przykładu w Biblii Brytyjskiej czytamy, cytuję, Zakon bowiem został nadany przez Mojżesza, łaska zaś i prawda stały się przez Jeszua HaMeshiach. Koniec cytatu.
Tu mamy klasyczny dowód manipulacji teologicznej w tym przykładzie, gdzie słowo zaś powoduje rozdzielenie dwóch poselstw, czyli nadania Tory od łaski i prawdy, która rzekomo stała się przez Jeszua HaMashiach. Nasza parsza jest zaprzeczeniem takiej manipulacji teologicznej i wspiera bardziej tłumaczenie z Biblią Tysiąclecia, które jest bardziej poprawne, ponieważ nie rozdziela ona, Biblia Tysiąclecia, tych dwóch pojęć, Tory i łaski, lecz łączy je razem i wskazuje nam, że objawienie Tory, która została nadana przez Moszego, łączy się z objawieniem łaski i prawdy, które stały się dzięki pojawieniu się Jeszua HaMashiach, o której czytamy również w naszej parszy. Lepiej można zrozumieć nasz tekst z parszy pod względem Jeszua, jeśli zaczniemy czytać Besorę Johanan, czyli Ewangelię Jana od czternastego wierszu, gdzie Johanan mówi nam o innym rodzaju objawienia się tej samej chwały Adonai, innym objawieniu tego, tego samego, o czym czytamy w naszej parszy. Tym razem cytuję z Biblii Gdańskiej, gdzie znajdziemy jeszcze więcej szczegółów istotnych do wyjaśnienia naszego tekstu z Tory. Cytuję wiersz czternasty, pasuk czternasty. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami, i widzieliśmy chwałę Jego, chwałę jako jednorodzonego od Ojca, pełne łaski i prawdy. Koniec cytatu. W tym wersie jest mowa o objawieniu tej samej chwały, o której czytamy w naszej parszy, tym razem jako jednorodzonego od Ojca. Dalej, pasuk osiemnasty dodaje nam: Boga nikt nigdy nie widział, a On, jednorodzony Syn, który jest w łonie ojcowskim, ten nam objawił. Koniec cytatu. Pytanie, co nam objawił? Objawił nam ponad to, co już jest napisane w Torze o łasce i o prawdzie. Inaczej mówiąc, objawił nam Ojca, bo z łona Jego wyszedł, oraz drogę Tory, czyli drogę prawdy i łaski Bożej. Pytanie, dlaczego jest to tak istotne dla nas? Dlatego, że tak jak w Torze czy w Tanachu mamy tę samą prawdę, że Boga nikt nigdy nie widział, a jednak On, wiekuisty Elohim, objawił się w Torze i w Tanachu i w Brit Hadasha. I objawieniem Jego osoby było zawsze objawienie i manifestacja Jego Syna, Or HaOlam, światła Wszechświata.
Żeby to lepiej poprzeć, zatrzymajmy się w tym temacie na moment. I teraz zauważmy następny szczegół z naszej parszy, a mianowicie, że Adonaj nakazał, aby zebrać pół szekla, szekla świątynnego, jako na okup, na wykupienie samego siebie. W Szemot trzydzieści jedenaście, czyli druga Księga Mojżeszowa trzydzieści jedenaście powiada nam, cytuję, Biblia Tysiąclecia. I tak powiedział Jahwe do Mosze: gdy będziecie liczyć Izraelitów, by dokonać spisu, każdy przy spisie złoży za swoje życie okup dla Jahwe, aby nie spadło na nich nieszczęście. To zaś winni dać podlegli spisowi pół szekla według wagi przybytku, czyli dwadzieścia ger za jeden szekel. Pół szekla na ofiarę dla Jahwe. Każdy podległy spisowi z synów Izraela, mający dwadzieścia i więcej lat, złoży tę ofiarę dla Jahwe. Koniec cytatu. Ta ofiara, pół szekla, była używana na służbę świątynną. Te pieniądze były również przeznaczone na zakup zwierząt do stałych, codziennych ofiar, rano na szacharit i pod wieczór na minchę. Ofiary te, jak wiemy, wskazywały na ofiarę Jeszua HaMesija. O tym więcej jest wytłumaczone we wpłycie z pierwszej konferencji pod tytułem Moed Tefila. Ofiara pół szekla była stałym corocznym elementem okupu za życie i co za tym idzie, gwarantem, że nie spadnie na nasz lud żadne nieszczęście, ponieważ w historii naszego ludu zaniedbywano oddawania pół szekla na świątynię, to i nieszczęścia spadały również na nasz lud. Brak wiary dzisiaj w Jeszua i uznania Jeszua jako HaMesija, którego ofiara jest ściśle powiązana do tych ofiar, powoduje również do dnia dzisiejszego nieszczęścia, które spadają na nasz lud Izrael. Co dla nas jest tu ciekawe i ważne, to to, jak Jeszua odniósł się do tej półszeklowej ofiary. O tym czytamy w Besorze Matityahu, czyli w Ewangelii Mateusza, siedemnasty rozdział, dwudziesty czwarty wiersz. Cytuję. A gdy przyszli z Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy dwudrachmowego podatku i rzekli: Nauczyciel was nie płaci dwóch drachm?
Przyjacielu, przyjaciółko, dwie drachmy był wówczas, było, było również równowartość pół szekla świątynnego. Cytuję dalej. Rzecze Kefa, owszem. A gdy wchodził do domu, uprzedził go Jeszua, mówiąc: jak ci się wydaje, Szymon? Od kogo królowie ziemi pobierają cło lub czynsz? Od synów własnych czy od obcych? A on rzekł: od obcych. Na to Jeszua, a zatem synowie są wolni. Koniec cytatu. W tym momencie Jeszua używa porównania z życia wziętego, gdzie w każdym królestwie synowie króla są zwolnieni z cła lub z czynszu. Jeszua w tym momencie identyfikuje się byciem synem, synem wiekuistego króla, do którego pół szekla było oddawane. Przyjacielu i przyjaciółko, co zrobił z tym fantem Jeszua, syn wiekuistego? Czy on potrzebował dać na swój okup? Czy jako syn Najwyższego mógł wymagać, aby go zwolniono z tego pół szekla? Jeszua powiada dalej, cytuję: ale żebyśmy ich nie zgorszyli, idź nad morze, zarzuć wędkę i weź pierwszą złowioną rybę, otwórz jej pyszczek, a znajdziesz stater. Tego zabierz i daj im za mnie i za siebie. Koniec cytatu. Stater miał również wartość pełnego szekla. W Talmudzie, w Suka trzydzieści a, mamy podobny opis, takie małe podobieństwo, gdzie czytamy, cytuję: to może być porównane do króla, który przechodząc w swoim domu celnym, rzekł do swojego sługi: zapłać podatek, jaki ja jestem winien dla celników. Oni zaś rzekli mu: dlaczego? Wszystkie te podatki są przecież twoje. On im rzekł: każdy nauczy się ode mnie, aby nie zaniedbywać płacenia swych podatków. Koniec cytatu. Choć Jeszua jako syn jest zwolniony z tego podatku i sam nie potrzebuje okupu za siebie, to tak jak ten król z tego podobieństwa z Talmudu, on daje nam przykład posłuszeństwa wobec micwy, czyli przykazania z Tory. Dlaczego? Ponieważ powiedział, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z Tory, aż wszystko się stanie. Mateusz pięć osiemnaście.
Teraz więc, wracając do pierwszego tematu naszego draszu, żeby lepiej więc zrozumieć chwałę Adonaj, najlepiej jest, aby uczyć się od Jeszua, Syna Króla Najwyższego, który jest w znacznie lepszej formie przedstawiony dla nas jako chwała Adonaj. On jest chwałą jako jednorodzony od Ojca, Syn z łona Ojca. Dlatego On może nam wyjaśnić najlepiej, czym jest chwała Adonaj. W Szemot trzydzieści trzy osiemnaście, czyli druga Mojżeszowa trzydzieści trzy osiemnaście, Mojże, który rozmawiał z Adonaj jak twarzą w twarz, prosi Adonaj, mówiąc, cytuję, pokaż mi proszę chwałę Twoją. Przyjacielu i przyjaciółko, Adonaj pokazał nam wszystkim Jego chwałę, to jest swojego Syna Jeszua HaMashiach. On jest wcieleniem wszystkich trzynastu atrybutów miłosierdzia z naszej parszy. I tak do przykładu pierwszy atrybut. Tak jak Ojciec jest niezmienny w swym charakterze, tak jest też napisane o Jeszua w Iwrim trzynaście osiem, w liście do Hebrajczyków trzynaście osiem, gdzie czytamy: Jeszua HaMashiach wczoraj i dziś ten sam i na wieki. Koniec cytatu. W Hahitgalut Johanan, czyli w objawieniu Jana dwadzieścia dwa trzynaście czytamy o nim: Ja jestem Alfa i Omega, czyli Alef Taf, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Koniec cytatu. Jeszcze jeden cytat, również Hahitgalut Johanan, tym razem jeden osiem. Czytamy: Ja jestem Alfa i Omega, Alef Taf, początek i koniec, mówi Yahweh Elohim, ten, który jest i który był i który ma przyjść, Wszechmogący. Koniec cytatu. Teraz drugi atrybut. W naszej parszy powtarza się dwa razy święte imię Yahweh, Yahweh w Szemot trzydzieści cztery sześć, druga Mojżeszowa trzydzieści cztery sześć. W Art Scroll Stone Edition Chumash, zarówno w Torze Pardesa Laudera, w polskim przekładzie na stronie trzysta dziewięćdziesiąt cztery znajduje się wyjaśnienie do tego zapisu pobrane od Rashi, mówiące, cytuję: Hashem, Hashem jest to atrybut miłosierdzia. Pierwsze imię Hashem odnosi się do miłosierdzia Boga, które ma On dla grzesznika, zanim ten zgrzeszy. A drugie imię Hashem odnosi się do miłosierdzia Boga, które ma On dla grzesznika, gdy już popełni grzech i zrobi teszuwę, czyli okaże skruchę. Koniec cytatu.
Przyjacielu, przyjaciółko, zanim Rashi to napisał, o wiele setek lat wcześniej podobny koncept napisał Shaul w liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Rzymie trzy dwadzieścia trzy, gdzie czytamy: Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Mashiach Jeszua. I teraz kluczowe wersy. dwudziesty piąty wiersz. Którego Elohim ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odnosił się do przedtem popełnionych grzechów, dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był usprawiedliwiony i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jeszua. Koniec cytatu. A Biblia Gdańska lepiej przekazuje tę końcówkę, mówiąc, cytuję, usprawiedliwiającym tego, który jest z wiary Jeszuowej. Koniec cytatu. Ten tekst nam pokazać, nam pokazać miłosierdzie Adonai, jakie było zanim przyszedł Jeszua, i jego miłosierdzie takie same po przyjściu Jeszua HaMeshiach. Dla kogo? Dla tych, którzy są z wiary Jeszua. Pytanie, dlaczego tu pisze, że usprawiedliwienie jest dane dla tych, co są z wiary Jeszua lub z wiary Jeszuowej? Dlatego, że miłosierdzie Adonaj jest dane tak jak w Torze, tak też w Jeszua dla ludu przymierzy, które zawarł Adonaj z Izraelem, i to przez wiarę w Jeszua, po to, aby być z wiary Jeszua. Shaul to raz jeszcze wytłumaczył w liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Galacji dwa piętnaście, mówiąc, cytuję, cytuję również z Biblii Gdańskiej. My, którześmy przy, z przyrodzenia Żydowie, a nie z pogan grzesznicy, wiedząc, iż nie bywa usprawiedliwiony człowiek z uczynków Tory, ale przez wiarę w Jeszua HaMeshiach. I myśmy w Jeszua HaMeshiach uwierzyli, abyśmy byli usprawiedliwieni z wiary Mesjaszowej, a nie z uczynków Tory. Przeto, że nie będzie usprawiedliwiony z uczynków Tory żadne ciało. Koniec cytatu. Zatem miłosierdzie Boże jest dane tylko dla ludzi, którzy są w przymierzach Adonai z Izraelem. Poprzez wiarę dostajemy te miłosierdzie usprawiedliwienia. Czy zatem Boże miłosierdzie jest dla nas licencją do życia bez Tory, w grzechu?
Szaul powiada dalej w liście do Galacjan dwa siedemnaście, Biblia Gdańska, cytuję: a jeśli my, czyli Żydzi, szukając, abyśmy byli usprawiedliwieni w Mesjach, znajdujemy się też grzesznikami, tedyć Mesjach jest sługą grzechu. Nie daj tego Boże. Koniec cytatu. Podobnie jak w naszej parszy, gdzie objawienie miłosierdzia Bożego nie zostało dane, aby żyć w grzechu bez Tory, ale raczej, aby wzmocnić w nas posłuszeństwo wobec Tory. Ta sama nauka jest w Hahitgalut Johanan czternaście dwanaście, czyli objawienie Jana, czternasty rozdział, dwunasty wiersz, gdzie mamy opis poselstwa trzeciego anioła, który zapowiada nadejście sądów Bożych nad grzesznym ludem, który nie chce uznać należną cześć i posłuszeństwo dla Stwórcy i wolą iść drogą odstępstwa i grzechu. W tych dniach sądu, pisze Johanan w pasuk dwunastym, w dwunastym wierszu okaże się, cytuję z Biblii Gdańskiej: tuć jest cierpliwość świętych, tuć są ci, którzy chowają przykazania Boże i wiarę Jeszuową. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, czy ty jesteś z wiary Jeszuowej, czy tylko wierzysz w Jeszua? W naszej parszy Ki Tisa mamy opis odstępstwa naszego ludu od mitzvot, od przykazań naszego Elohim, i w tym przypadku lud nasz uczynił sobie posąg cielca. Gdy Mosze powrócił z góry Synaj, widząc, co się dzieje, zapłonął gniewem na nich. A Mosze to jest taki prototyp Jeszua HaMeshiach. Potłukł on tablicę z Aseret Hadibrot, czyli z dziesięcioma przykazaniami, i zawołał donośnym głosem: kto jest za Jahwe, do mnie! I zebrali się wokół niego wszyscy synowie Lewiego. Po czym Adonaj wydał rozkaz przez Moszego, aby oni wzięli miecze i poszli zabijać odstępców, którzy się nie upamiętali. To jest typowy obraz przelewu krwi, zabijania tych, którzy będąc w przymierzu stali się odstępcami przymierza. Taki obraz czasem wydaje się być sprzeczny z poselstwem łaski, jaką głosi się obecnie, mówiąc: uwierz, a będziesz zbawiony. Cytując również wers z Ewangelii Jana trzy szesnaście, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Koniec cytatu.
Często ludzie doznają spokoju duszy, gdy Jeszua staje się ich Goel, czyli odkupicielem. Niemniej jednak z upływem czasu ten pokój, ten szalom zanika, albowiem dużo ludzi dostrzega w piśmie i ich życiu brak konsekwencji naśladowania ich mistrza oraz brak uświęconego życia. Ci, co są odważniejsi, zaczynają pytać i szukać, aby w końcu odkryć, że ich pasterze są źli, widząc taki obraz rzeczy i y, widząc pytania, jakie oni zadają, wskazując do naśladowania Jeszua HaMeshiach. Przyjacielu, przyjaciółko, jeśli ty przeżywasz taki okres w swoim życiu teraz, w tym czasie, to wiedz, że to Adonaj w łasce swojej i w miłosierdziu swoim woła cię, abyś dziś dał odpowiedź na to, czy jesteś z Jahwe, czy też nie. Albowiem czas łaski kończy się i należy wybrać, po jakiej stronie się stanie. Dzisiejsze znaki czasu wszędzie pokazują nam, że czas łaski się kończy. W Ewangelii Jana trzy trzydzieści sześć Jeszua powiada: kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny, kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim. To jest ten sam rozdział, to jest ten sam rozdział, gdzie pisze, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tak jak kiedyś Mosze, któremu Adonaj objawił się, że jest miłosierny, że jest łaskawy, że jest cierpliwy, wierny, bogaty w łaskę, przebaczający niegodziwość, niewierność i grzech. Tak też dziś Jeszua objawia nam ten sam Adonaj. Jest taki sam dziś, wczoraj i na wieki, który pomimo swej wielkiej łaski i wielkiemu miłosierdziu dla zatwardziałych odstępstwów od Jego przymierzy zapowiada przez Mosze, że nie pozostawi bez ukarania za niegodziwość i za grzech. Kto nie słuchał Moszego, zginął. Kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim. Łaska to nie wolność do bezprawia w przymierzu z Adonaj.
Besora, czyli Ewangelia, to poselstwo nadejścia Malchut Elohim, czyli nadejścia Królestwa Bożego dla tych, którzy się upamiętają. Ci znajdą łaskę u Boga. Łaskę, bo nikt z nas nie może sobie na nią zasłużyć. Na żadnym uczynkiem, żadnymi uczynkami, ponieważ karą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Mashiach Jeszua Adoneinu, w Panu naszym. Nasza parsza mówi nam o przymierzu, o łasce i o grzechu. Pozwól więc, że zakończę ten drasz słowami z listu Szaula do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Rzymie sześć jeden, gdzie Szaul powiada w podobnym kontekście jak nasza parsza. Cytuję. Cóż więc powiemy? Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przyjacielu, przyjaciółko, tamci, którzy stali, którzy pozostali w grzechu, poginęli. Dlatego Szaul powiada dalej w drugim wierszu, drugi pasuk, przenigdy, jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy. Koniec cytatu. Na koniec ostatnie pouczenie i pokrzepienie dla ciebie, przyjacielu, przyjaciółko. Kefa, czyli Piotr, w pierwszym liście do wspólnoty judeomesjańskiej, w czwartym rozdziale, pierwszy wiersz, tak powiada. Ponieważ więc Mashiach cierpiał w ciele, czyli będąc człowiekiem, uzbrójcie się też i wy tą myślą, gdyż kto cieleśnie cierpiał, zaniechał grzechu, aby pozostały czas doczesnego życia poświęcić już nie ludzkim pożądliwościom, lecz woli Bożej. Dość bowiem, że w czasie minionym spełnialiście zachcianki pogańskie, oddając się rozpuście, pożądliwości, pijaństwu, biesiadom, pijatykom i bezcennemu bałwochwalstwu. Przy tym dziwią się temu, że wy nie schodzicie się razem z nimi na takie lekkomyślne rozpusty i oczerniają was. Zdadzą oni sprawę temu, który gotów jest sądzić żywych i umarłych. Koniec cytatu. Shalom, shalom. Veshabat shalom.